Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam opowiedzieć o czymś, o czym w tej chwili w mediach wszędzie można usłyszeć, czyli o koronawirusie. Będzie to filmik z mojej perspektywy, czyli z perspektywy kogoś, kto mieszka w okolicach Seattle w Stanach, czyli w takim, no niestety, ale amerykańskim epicentrum koronawirusa. Opowiem Wam o tym, czy i jak życie w takim momencie się zmienia. Wiem, że w Polsce są już pierwsze przypadki koronawirusa, także zobaczcie, co się dzieje w miejscach, gdzie tych przypadków jest już trochę więcej, no i czego się generalnie spodziewać w tej sytuacji. Ja osobiście jestem tym tematem bardzo zainteresowana, dlatego że mam małe dziecko i jestem w ciąży. Więc wydaje mi się, że są to takie kategorie <laughs> populacji, które stawiają nas troszeczkę w takich grupach generalnie podwyższonego ryzyka, jeśli chodzi o różne choroby. Dzisiaj jest 7 marca i w tej chwili mamy 94 przypadki w stanie Washington i niestety 14 śmierci. Zaraz za nami jest Kalifornia, która ma 84 przypadki, ale tylko jedną śmierć. Także zdecydowanie no, u nas wygląda to najsłabiej póki co.
A teraz jak zaczęłam ten filmik edytować, w sobotę wieczorem z 94 przypadków mamy już niestety 106.
Byliśmy też stanem, w którym odnotowano w ogóle pierwszy przypadek koronawirusa w Stanach Zjednoczonych. To było dużo wcześniej, na początku lutego, kiedy to jedna osoba, która była w Chinach, wróciła. Okazało się, że jest zarażona, ale tej osobie udało się wyzdrowieć, wszystko już jest okej. Także to był jakby taki oddzielny pierwszy przypadek. No i naprawdę tak kiepsko zaczęło się robić w zeszłym tygodniu, czyli w ostatni weekend lutego, kiedy ten wirus zaatakował dom spokojnej starości jakieś 20 minut na północ od Seattle. To jest chyba najgorsze miejsce, gdzie to mogło dotrzeć, dlatego że jak wszyscy wiemy, osoby starsze, osoby, które już borykają się z jakimiś problemami zdrowotnymi, są tą najbardziej narażoną na ryzyko populacją. No i stąd niestety mamy aż tyle śmierci, dlatego że bodajże 13 z 14 tych śmierci, które zostały tutaj odnotowane u nas w stanie, są właśnie powiązane z pacjentami albo z mieszkańcami tego domu spokojnej starości.
To jest naprawdę blisko Seattle. Mamy znajomych, którzy mieszkają całkiem niedaleko tego miejsca. To nie jest żadna zamknięta placówka. Dopóki nie objęto tego miejsca kwarantanną, to każdy mógł tam wejść, wyjść. Także naprawdę nie wygląda to najlepiej.
Do zeszłego weekendu tak naprawdę to nie było tutaj żadnej paniki, było dość spokojnie. No każdy oczywiście czytał wiadomości, wiedział, co się dzieje na świecie, w Chinach i we Włoszech już w tamtym momencie, w Korei Południowej, w Japonii, ale cały czas to była taka trochę no, odległa perspektywa tutaj. W zeszłym tygodniu niestety, no po tym jak ten wirus dotarł do tego domu spokojnej starości, Zaraz była pierwsza śmierć i zaraz w również ten sam weekend nasz gubernator ogłosił stan emergency w stanie Washington. I to był pierwszy stan, który ten stan emergency ogłosił. W tej chwili jest już kilka następnych stanów, które też ten stan ogłosiły. No i generalnie daje to po prostu więcej możliwości szybszej reakcji władzom. My generalnie żyjemy w rejonie sejsmicznym. Całe tak naprawdę zachodnie wybrzeże Ameryki to jest no, miejsce, gdzie trzęsienia ziemi są częste statystycznie. Ja sama przeżyłam już tutaj mieszkając przez te kilka lat takie lekkie trzęsienie ziemi. Oczywiście nic się wtedy nie stało, ale no obudziło mnie to przynajmniej. No i u nas generalnie rekomenduje się, żeby każdy w związku z tym miał zapasy żywności, wody, po prostu takie zapasy wszystkiego na przeżycie przez 2 tygodnie samemu. To jest głównie na wypadek właśnie trzęsień ziemi, w związku z tym, że żyjemy w takim rejonie, jakim żyjemy. No ale koronawirus i generalnie zagrożenia epidemiologiczne są czymś, co również pod tą kategorię katastrof różnych naturalnych podchodzi. No więc w momencie, kiedy ten stan emergency został ogłoszony, no to dużo placówek rządowych zaczęło przypominać o tym właśnie byciu gotowym na przeżycie przez 2 tygodnie. I ja nie uważam, że to jest jakaś panika, że to jest coś złego, że ludzie chodzą do tych sklepów, kupują te papiery toaletowe, wody, makarony, ryże, czy tam inne jeszcze dobra, które <laughs> przez te 2 tygodnie mogą im posłużyć. Ja uważam, że to jest normalna sprawa i generalnie każdy z nas powinien to mieć w domach i tak, przynajmniej tu w tym rejonie.
Co więcej, ta woda i ten papier toaletowy, z którego wszyscy się tak bardzo śmieją, są dokładnie rekomendowane w tym zalecanym dwutygodniowym wyposażeniu przez rząd.
Ja osobiście uważam, że to nie jest wcale takie głupie, dlatego że okej, ty możesz się sam nie bać wirusa, możesz być w takim wieku, że ten wirus za wiele złego ci nie uczyni, będziesz miał przeziębienie, tam może gorączkę i to wszystko, ale zastanówmy się, że po pierwsze, jak ktoś jest chory, to nie powinien wychodzić z domu. Więc jak nie masz tych wszystkich produktów, które przez 14 dni potrzebujesz, to jakoś będziesz musiał je zdobyć. No i co? Pewnie pójdziesz do sklepu i kogoś zarazisz. Jest duża szansa wtedy, że kogoś zarazisz. No i znowu, pewnie niektórych to nie interesuje, ale ja uważam, że powinno, dlatego że co jak zarazisz jakąś starszą babcię? Co jak zarazisz kobietę w ciąży? Co jak zarazisz kogoś, kto już ma na przykład problemy z płucami? Ci ludzie mogą umrzeć. No a druga rzecz jest taka, że nawet jak się nie zachoruje, no to jak ja generalnie żyłabym w takim miejscu jak Chiny, jak Korea, gdzie naprawdę tych przypadków jest dużo, no to szczerze mówiąc też bym nie chciała za bardzo z domu wychodzić, no i wolę sobie już te rzeczy zgromadzić i mieć. Wydaje mi się, że zeszły weekend był najcięższy i najbardziej szokujący jak dotąd, bo myśmy pojechali w niedzielę do Costco. Costco to jest coś takiego jak Makro albo Cash and Carry. Taki sklep, który sprzedaje wszystko w dużych ilościach. I my tam generalnie co weekend prawie jeździmy, tam też sobie tankujemy i zwykle jeździmy tam wcześniej, dlatego że mój synek budzi się o 7 rano codziennie. Ten sklep w niedzielę i w sobotę otwierany jest o 9:30, no więc my jesteśmy gotowi i zwykle zaraz krótko po otwarciu tam jedziemy. W zeszły weekend zrobiliśmy to samo, jeszcze jakby niepodyktowane to było zupełnie jakimś tam strachem i próbą kupowania papierów toaletowych i tak dalej. Ale słuchajcie, było naprawdę ciężko. No, zwykle w momencie, kiedy ten sklep jest otwierany, my jesteśmy w stanie sobie pierwsze miejsce prawie przy wejściu parkingowe znaleźć, a ja nie mogłam tam zaparkować. Naprawdę było strasznie. W środku było po prostu no, masa ludzi. Wszyscy oczywiście skupiali się na tym dziale z papierem toaletowym, z wodą mineralną i ze wszystkimi środkami czystości. Nie było tam oczywiście żadnych jeszcze scen drakońskich, nikt się z nikim nie bił i tak dalej, więc myślę, że to dopiero byłaby panika. To był po prostu zwiększony popyt na pewne dobra. Kolejki do kas były straszne. To jest to, słuchajcie, co ja osobiście widziałam o tej tam 10 czy 9:30 rano, ale podlinkuję wam na górze filmik, tutaj może wstawkę wrzucę, jak mi się uda, jakie tam były kolejki później. I w ciągu tygodnia sytuacja się pogorszała, jeśli chodzi o ilość przypadków. W sklepach nie było już tyle ludzi, co w weekend, ale rzeczywiście widać było, że sklepy są wyczyszczone. Było naprawdę mało produktów. Normalnie no, Ameryka słynie z takiej, wiecie, no, obfitości we wszystkim, a teraz tak nie było. Więc sama taka wizyta w sklepie trochę Ci daje do myślenia, że wow, coś się dzieje, ludzie się na coś szykują. Nie były to przyjemne widoki. My generalnie ograniczyliśmy swoje wychodzenie do sklepów, zrobiliśmy zakupy, które chcieliśmy zrobić w niedzielę, no i potem w ciągu tygodnia raczej siedzieliśmy w domu. Dużo się mówi na ten temat, że tak, grypa zabija rocznie tyle i tyle osób, wypadki samochodowe zabijają jeszcze więcej, HIV zabija ileś tam osób, brak wody pitnej, głód. Zgadzam się, te numery są na pewno większe niż to, co na razie uczynił koronawirus, ale z drugiej strony głodem, brakiem wody pitnej, wypadkami samochodowymi nie da się łatwo zarazić. Grypą i HIV-em da się łatwo zarazić, HIV-em w pewien bardzo specyficzny sposób oczywiście, także to nie jest, wydaje mi się, ta sama skala problemu. No a jeśli chodzi o grypę, to grypę jednak znamy. Grypa jest bardzo starą chorobą, oczywiście są nowe szczepy co roku, one się mutują i tak dalej, ale są szczepionki, lepsze lub gorsze, na nie wszystkie szczepy, ale są. Znamy kliniczny przebieg tej choroby, wiemy, co się dzieje, jakie są długoterminowe skutki, jakie są długoterminowe ryzyka, kto jest w tej grupie ryzyka, jaki jest wpływ na przykład na nienarodzone dzieci, które są jeszcze w brzuchu u kobiet w ciąży. Wiemy takie rzeczy. Z koronawirusem nie wiemy nic i mi się wydaje, że ten brak wiedzy i brak informacji to jest coś, co jest najbardziej przerażające. Dlatego, że nie jesteśmy w stanie nic powiedzieć oprócz tego, co wiemy po tych tam 2 czy 3 miesiącach póki co.
Od początku tygodnia było też kilka szkół, które zamykali. Było też kilka budynków, biurowców, które były zamknięte na czyszczenie, dlatego że był tam jakiś potwierdzony przypadek albo ktoś, kto miał kontakt z potwierdzonym przypadkiem. Kolejne firmy wysyłały takie informacje do pracowników, żeby jak ktoś może, to żeby pracował z domu. Moja firma również coś takiego wysłała. Ja od początku tygodnia zeszłego nie byłam ani razu w biurze, pracowałam z domu. W środę King County, czyli nasz taki powiat tutaj, to jest ten powiat, który obejmuje Seattle właśnie, ogłosił taką rekomendację, żeby wszyscy, którzy mogą i którzy nie muszą przychodzić do pracy, żeby pracowali z domu. To było takie ogólne zalecenie oficjalne dla pracodawców, no i większość pracodawców oczywiście się do tego dostosowała. Wszystkie duże firmy, Facebooki, Google, Amazon, Microsoft zdecydowanie się z tym zgodzili i po prostu ludzie pracują z domu. Ale tak od połowy tygodnia ja patrzyłam sobie na mapę rano, bo byłam ciekawa, jak wygląda ruch na drodze i po prostu wszystkie drogi były zielone, zero korka. Nikt chyba naprawdę nie jeździł do biur i do pracy. Mój mąż też pracuje z domu. Także na pewno to jest dobre, bo to jest coś, co może spowolnić ten rozwój wirusa i myślę, że jak tylko jest to możliwe, to powinniśmy tak robić. No problemem zawsze będą szkoły, będą żłobki, dlatego że w momencie, kiedy zamkniemy szkoły albo żłobki, no to ci wszyscy ludzie, którzy dzieci normalnie w ciągu dnia wysyłają tam, nie będą mogli pracować, więc jestem ciekawa, jak to wszystko się rozwinie w takim momencie. Coś, czego się jeszcze trochę boję tutaj, to jest to, że ogólnie amerykańska kultura i Ameryka nie jest krajem socjalnym. Zastanawiam się, jak to wszystko się będzie rozgrywało teraz, bo jest cała masa profesji, gdzie nie ma czegoś takiego jak właśnie sick days i po prostu wtedy, jeżeli jesteś chory, no to musisz nie przyjść do pracy. No i oczywiście to działa tutaj na naszą niekorzyść, dlatego że jeżeli chora osoba przyjdzie do pracy, to zarazi ileś innych osób, no i ten wirus się będzie szybciej rozpraszał. Dlatego jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko się rozwinie. Czytałam już kilka artykułów, że dobrze by było, gdyby na przykład pracodawcy dawali te sick days albo ich jakby nie rozliczali w czasie, kiedy jest ta epidemia wirusa. Zobaczymy. No i oczywiście coś, co bardzo jest ważne i co bardzo mnie osobiście dotyczy, to jest ciąża i jak to wszystko się ma do kobiet ciężarnych. Podlinkuję Wam na górze bardzo fajny filmik. To jest taka, nazwałabym ją amerykańska mama ginekolog, która <laughs> ma taki kanał, który jest dość rozrywkowy, ale przy tym bardzo dużo przytacza fajnych takich medycznych, naukowych informacji. I ona ostatnio nagrała filmik na temat wszystkich informacji, które są w tej chwili znane, jeśli chodzi o koronawirusa, kobiety w ciąży i małe dzieci. Ja się z tego filmiku bardzo dużo dowiedziałam. Obejrzyjcie go sobie. Generalnie no, nie ma co panikować jeszcze w tej chwili, bo na podstawie tego, co w tej chwili lekarze i badacze widzieli, kobiety w ciąży nie są obarczone jakimiś większymi albo gorszymi komplikacjami.
Chore mamy nie przekazują koronawirusa dzieciom poprzez łożysko, płyny owodniowe albo mleko, więc uznaje się, że dalej jakby jedynym sposobem zarażenia jest ten taki bezpośredni kontakt poprzez kropelki powietrza. Przez jakby sam fakt tego, że ja bym się tym zaraziła, nie znaczy, że moje dziecko się ode mnie zarazi, będąc w brzuchu jeszcze. Oczywiście nie chciałabym, żeby tak się stało, bo w dalszym ciągu wysoka gorączka albo zapalenie płuc to są rzeczy, które już z góry i od dawna wiemy, że są niebezpieczne w ciąży, więc to jest chyba mój główny strach. Oczywiście dla kobiet w ciąży jest znacznie mniejsza ilość leków, które można brać bez żadnych skutków ubocznych. Są leki, które w tej chwili są w badaniach klinicznych, których działanie na koronawirusa jest sprawdzane, ale to wszystko póki co odbywa się dla takiej generalnej populacji. Nie sądzę, że kobiety w ciąży będą targetem i pierwszym priorytetem w tej chwili dla naukowców. Nie będą, dlatego no, robię wszystko, żeby się nie zarazić, siedzę w domu. Już mnie, powiem szczerze, że to trochę denerwuje, bo od tygodnia po prostu siedzę w domu. Muszę jakoś przeżyć do czerwca, bo wtedy mam termin porodu. I coś, co też no, na początku bardzo mi spędzało sen z powiek, to jest to, że co się stanie, jak wszystkie szpitale zamienią się w szpitale zakaźne i na przykład moja porodówka się takim szpitalem stanie, to gdzie ja urodzę dziecko. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, no ale nie powiem, że nie jestem zdenerwowana, bo jestem. Dużo czytałam też na ten temat, że dzieci nie są grupą podwyższonego ryzyka i generalnie ostatnio jakieś badanie wyszło, które pokazuje, że wcale ilość zarażeń nie jest mniejsza wśród dzieci, ale dzieci dalej mają łagodniejsze symptomy i no nie było żadnej śmierci małego dziecka, także to jest trochę pocieszające. Także tak, słuchajcie, tak to wygląda w tej chwili. Podsumowując, no dużo ludzi siedzi w domu, dużo ludzi się nie rusza do pracy, szkoły na razie działają. Poza wykupionym papierem toaletowym, <laughs> makaronem, wodą i tego typu rzeczami, w sklepach wszystko jest. W zależności od tego, co tutaj się będzie działo, będę Was informować na bieżąco. Mam nadzieję, trzymam kciuki, że nie dojdzie do tego, co było w Chinach i mam nadzieję, że jakimś cudem uda się nad tym zapanować. Piszcie, co Wy o tym wszystkim myślicie, gdzie mieszkacie, ile macie przypadków i jak u Was wygląda życie. Także trzymajcie się wszyscy zdrowo, ciepło, pozdrawiam Was i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa! Mam nadzieję, że trochę bardziej pozytywnym.